Cześć, witam serdecznie. Paweł Maksym, Maszynosfera, szyj kropka p l. Dzisiaj na placu boju, na naszym stole stanęło kilka maszyn. Bystre wasze oko pewnie już zobaczyło, że są to covery. Nie tylko covery, jest też coverlok. O tym, co nazywamy i dlaczego i jak, powiem już za chwilkę. Natomiast na starcie e, chciałbym powiedzieć, co będzie tematem dzisiejszego spotkania. Otóż mm, będzie to, e, będą to covery, ich przydatność, ich funkcje, a także zdradzę kilka sekretów, na co zwrócić uwagę wybierając cover dla siebie do domu, czy też do niedużej pracowni. No i generalnie chciałbym, żebyście odkryli, czy potrzebujecie taki sprzęt, czy nie. Przede wszystkim, żebyście zobaczyli, co takim sprzętem można zrobić, bo bardzo dużo jest jeszcze pomyłek. Mylicie overlocki z coverami, coverlockami, a już w ogóle nazwa cover, coverlock, renderka i, i jeszcze kilka innych nazw, z którymi na pewno się już nieraz spotkaliście. One wprowadzają niejako zamęt i mętlik, więc chciałbym to usystematyzować, tak żebyście troszeczkę bogatsi o, o, o pewną dawkę wiedzy po tym filmiku byli. Tak więc zaczynamy. Covery. Co to jest i do czego w ogóle służy? Cover jest to maszyna drabinkowa, ale jak już powiedziałem, cover, bo tej nazwy będziemy używać. Cover jako maszyna drabinkowa, jako to urządzenie, które potrafi szyć ściegami drabinkowymi. Overlock, wiadomo, nie jest to temat dzisiejszego filmu, ale overlock wiemy co robi, obrębia, e, obrzuca krawędź, odcina zbędny materiał, e, zszywa. To jest zadanie overlocka. Cover ma za zadanie wykończyć krawędź szytego materiału, najpewniej elastycznego, no bo te ściegi wszystkie są tutaj, te drabinki są elastyczne. Widzimy to szczególnie na dołach t-shirtów czy podwijaniu rękawków. Jeżeli macie na sobie dzisiaj t-shirt, rzućcie okiem, jak to wygląda od prawej, od lewej strony, rzućcie okiem na wykończenie dołu, jak wygląda. To jest podobny, podobny ścieg. To jest właśnie ścieg wykonany taką maszyną lub też taką, o tym też zaraz powiemy. No i jest coverlok, to też jest określenie, z którym się spotkacie. Coverlok będzie to połączenie maszyny, jaką jest overlock i cover, czyli takie dwa w jednym. Ja tu też przygotowałem jeden model i to jest tysiąc dwieście D od Janome. O nim też będzie słów kilka w nieco później, ale już możemy go przedstawić, czyli dwa w jednym, overlock i cover daje nam coverlocka, czyli maszynę, która potrafi wszystko to, co te dwie osobne maszyny, a nawet nieco więcej. Dobrze, jak już wiemy, co nazywamy czym i nie będziemy już się mylić, mówiąc cover czy coverlock, przejdźmy do tego tak naprawdę, co te maszyny potrafią i do czego ich używamy. Właściwie część już zdradziłem, ponieważ używamy ich do, do wykańczania, wykańczania waszych projektów, szczególnie dzianinowych, czyli podwijania brzegów. Jak się to odbywa? No i tutaj też przechodzimy już do tak jakby funkcji każdego z tych coverów, czyli tego, co potrafi, jakie ściegi potrafi robić, jak to może wyglądać od lewej, od prawej strony. Przygotowałem sobie też, yy, przygotowałem sobie też tutaj wzornik.
który pokazuje możliwości covera, ale najpierw zanim to nastąpi, na tym przykładzie Elna EasyCover, którego sobie pozwolę podłączyć, przeszyję sobie kawałeczek, powiem Wam i pokażę, co tak naprawdę z tego wyszło. Bo co z tego wyjdzie? Na pewno wyjdzie piękny, elastyczny ścieg. Kawałeczek materiału. O, złożymy sobie. Tutaj w tym, w tym Easy Coverze na, na tą chwilę zamontowane są dwie igiełki. I tu, tu już właśnie tutaj pokaże się pewna różnica. Maszyna, maszyny te potrafią pracować dość szybko, to jest do e, tysiąc ściegów e, na minutę, umówmy się, to jest już taka norma, czyli w miarę szybko jak na domowe warunki. Przypominamy, że to są maszyny dedykowane mimo wszystko do, e, do domu. Jaki efekt uzyskaliśmy? Uzyskaliśmy sobie po prawej stronie podwójne, podwójne stebnowanie. Pozwolę sobie tutaj bliżej zaprezentować podwójne stebnowanie. Widać dwa kolory nici. Natomiast co uzyskaliśmy ze strony lewej? Ze strony lewej uzyskaliśmy taką oto drabinkę. Teoretycznie nie będzie tego widać, ponieważ jest to strona lewa. Praktyka pokazuje, jak i ten przykład, że jest to na elastycznym materiale wyszyty taki ścieg również zachowuje się elastycznie, a więc będzie pracował razem z materiałem. I to jest świetna wiadomość i to jest świetne rozwiązanie dla kogoś, kto ubóstwia szycie dzianin i chce to profesjonalnie już wykańczać. Taka maszyna będzie naprawdę przydatna. W tym miejscu powiem, że wielu z Was robi to jeszcze troszeczkę na piechotę, ale to oczywiście nic złego. Natomiast nie mając covera w domu, często można się poratować założeniem do maszyny wieloczynnościowej podwójnej igły. I efekt, który uzyskacie, oczywiście będzie bardzo zbliżony, szczególnie po stronie prawej, ponieważ też uzyskacie podwójne przeszycie, czyli podwójny, podwójny ścieg stebnowy równoległy. Natomiast to, co uzyskacie po stronie lewej, to nie będzie taka czysta drabinka, to będzie po prostu zygzak, który stworzy się z nici spodniej, która będzie biegała sobie między dwoma igłami. On będzie miał właściwości elastyczne, ale e, wiemy doskonale, że bardzo, e, bardzo dużo z Was przechodzi już na taką faktycznie profesjonalną ścieżkę i chce to robić porządnie. E, dlatego, dlatego pojawiają się tutaj z ratunkiem właśnie covery. E, Czy ten dwuigłowy ścieg to wszystko? Nie. To był przykład właśnie maszyny z założonymi dwiema igłami. Ta maszyna może mieć założone trzy igły, tak jak, tak jak tutaj model dwa tysiące C P X od Janome. I tutaj na przykładzie właśnie wzornika, na którym się teraz bardziej skupimy, pokażę Wam tak naprawdę, co potrafią te, te covery i jakie ściegi mogą wyszyć. Jeżeli mamy założone w coverze wszystkie trzy igiełki, ten ścieg po prawej stronie będzie wyglądał w ten sposób. Tak? To będzie ścieg z trzema igłami. Jeżeli mamy dwie igły, to jeszcze mamy wyjście, czy wyciągamy igłę środkową i wtedy będziemy mieli nieco szerszy ten nieco szersze to wykończenie z większą przerwą pomiędzy stebnowaniami, czy wyciągamy którąś ze skrajnych igieł, które są w coverze i wtedy te oczywiście te, te przeszycie będzie węższe. Jak ono będzie umiejscowione bardziej tutaj, to zależy od tego, której igły się pozbędziemy. To jest prawa strona, od lewej strony oczywiście jest to, jest to wciąż elastyczna, piękna drabinka. I tak to wygląda od strony lewej. Zostaje nam jeszcze jeden ścieg tutaj, na który, którym jeszcze nie powiedziałem ani słowa. Wykańczanie dołów, bluzek czy, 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 czy rękawków to jest jedno, natomiast jeżeli zostawimy tylko jedną igłę w takim coverze, stworzymy łańcuszek. Czy to jest zwykłe stebnowanie? Nie do końca. Jest to, jest to łańcuszek, który jest nieco bardziej nitkożerny, jak widzicie, bo troszeczkę więcej tutaj tych wkłuć maszyna wykonuje, ale dzięki temu on zyskuje niesamowitą elastyczność, w związku z czym, jeżeli z kolei macie dzisiaj na przykład ubrane dżinsy, albo macie dżinsy w szafie, to można rzucić okiem, jak są zszywane w tych strategicznych miejscach. Przez strategiczne miejsca rozumiem te, które są narażone na duże naprężenia, ale też muszą pozostać elastyczne. Tam przede wszystkim ma zastosowanie ten łańcuszek, ale też w wielu innych miejscach, o czym pewnie już się nieraz przekonaliście, sprawdzając, co to jest za ścieg i dlaczego się tak fajnie zachowuje. To jest zresztą mniej istotne. Takie są możliwości covera. Czy to jest jedyne zastosowanie, to o którym powiedziałem? No nie, tutaj mam kolejny przykład takiej tutaj łatki, takiej, takiego uszytku, który, który stworzy, został stworzony na potrzeby pewnie jakichś pokazów. No i poza tym samym, co przed chwilą oglądaliśmy, czyli, czyli możliwościami takiej klasycznej drabinki, czyli stebnowanie po prawej i drabinka po lewej, łącznie ze ściegiem łańcuszkowym, widzimy też, że można wykorzystać na przykład tą drabinkę, która teoretycznie powinna być z lewej strony, można ją wrzucić na stronę prawą i użyć na przykład takiej wielokolorowej nici i taką drabinką pięknie ozdobić jakiś element. Co jeszcze można zrobić? Marszczenie? Nie ma problemu. Za pomocą covera również to wykonacie. Nie, nie trzeba się ograniczać tylko do klasycznego podwijania tych i wykańczania wyrobów. Przyszyć jakiekolwiek, nie wiem, czy, czy nawet tasiemki, czy tutaj jakiegoś takiego elementu nie będzie problemem. Jest to ładnie, estetycznie, fajnie wykonane. Nawet jak widzicie tutaj takie wykończenie w postaci lamóweczki takiej zrobionej, jest zrobione łańcuszkiem, a więc jeżeli tutaj elastyczne materiały będą, nie ma problemu, ten ścieg też będzie pracował razem z materiałami. No i teraz, e, oczywiście wszystko byłoby ładnie, pięknie i prosto. E, wiemy już, do czego służy, co można robić. Czy to są e, wszystkie możliwości coverów? No nie, modele się od siebie oczywiście różnią i dlatego też między innymi znalazł się tutaj model Brother C V trzydzieści pięć pięćdziesiąt. I znowu, jeżeli tutaj bystre oko wasze zauważyło, większość tych coverów ma cztery szpulki położone, a ten tutaj ewenement ma ich pięć. Dlaczego? Dlatego, ponieważ mm, Te, ta maszyna potrafi również zrobić górny przeplot. Już śpieszę z odpowiedzią, co to jest. E, klasyczne modele dwa tysiące C P X, Elna EasyCover i jeszcze kilka innych modeli. Skupia się na tym, że, ten dol, że przeplot jest na dole. Przeplot, czyli ta ozdobna drabinka, która w efekcie wychodzi na stronie lewej. Ale są oryginały, które e, potrafią dzięki mechanizmowi, który tutaj zakładamy i możemy również go później zdemontować i szyć klasycznie, tak jak na, na zwykłym coverze, e, możemy tutaj uzyskać drabinkę z jednej i z drugiej strony. Tu mamy stronę lewą, natomiast na stronie prawej, jak widzicie, również może być ozdobna drabinka, a więc tu już na, zwiększają się możliwości nie tylko wykańczania, ale przede wszystkim też ozdabiania, ponieważ efekt jest piorunujący, jeżeli dobierzemy, dobierzemy fajne nici i, i mamy na to pomysł, naprawdę efekty są fantastyczne. No i wybieramy sobie cover. Co zrobić, żeby go wybrać? Na co zwrócić uwagę? No bo to też jest niezwykle istotne. Zdecydowana większość coverów będzie szyła z mniej więcej z tą samą prędkością. To jest około tysiąca wkłuć na minutę i to należy traktować w domowych, przy domowych maszynach jako normę. Natomiast są od tej normy odstępstwa. Wspomnę tutaj o, o, o jednym dużo szybszym coverze. To jest Juki M C S. Natomiast nie ma go tutaj z nami, dlatego że stosunek jakości do ceny po prostu nie zadowala. On jest pięćdziesiąt procent droższy od tych maszyn, które są tutaj i tak naprawdę nie daje poza tą drobną prędkością nieco większą nic poza tym, więc postanowiliśmy się skupić na tych, na tych właśnie modelach, które, które widzicie. Czyli prędkość to jest jeden z aspektów. Czy jeszcze, czy jeszcze na czymś? Oczywiście zdecydowana większość funkcji będzie bardzo, bardzo zbliżona. Te wybrane modele, które są przed Wami, oferują poza klasycznymi funkcjami, które już wymieniam, czyli przede wszystkim z ważnych, istotnych rzeczy. Skoro szyjemy dzianiny, fajnie byłoby mieć regulację docisku stopki i taka regulacja jest we wszystkich tutaj modelach, które się znalazły. Oczywiście regulujemy naprężenie nici górnej poprzez tutaj ustawienie na tych talerzykach, ale też y, modele tych coverów, które są przed nami, do, posiadają dodatkową dźwignię. Elna EasyCover i Janome dwa tysiące C P X mają tutaj tą dźwignię wyciągniętą na górę. Natomiast y, modele Brothera, modele mówię w liczbie mnogiej, ponieważ poza C V trzydzieści pięć pięćdziesiąt jest jeszcze model trzydzieści cztery, nieco mniejszy, bez górnego przeplotu i to jest taka dźwigienka tutaj, to jest bardzo delikatnie i, i praktycznie niewidoczna, natomiast być trzydzieści cztery czterdzieści modelu już nie będę wyciągał. Wiedzcie po prostu, że w tych modelach tam w środku jest jeszcze jedno ustawienie i to jest dźwignia, podobnie jak ta dźwignia tutaj na, na panelu wyciągnięta właśnie na górę. To jest dźwignia, która zmienia nam dodatkowo jeszcze naprężenia, ustawienie naprężeń i gęstość tej drabinki, która jest, która jest tworzona pod spodem.
Do czego to służy? Służy to oczywiście do tego, że jeżeli szyjemy różne materiały od razu, albo cieńsze, albo grubsze, mniej, bardziej elastyczne, wtedy jednym przełączeniem możemy zmienić gęstość tej drabinki na dole e, i nie bawić się aż tak bardzo z tymi ustawieniami na talerzykach. To jest zdecydowane ułatwienie i duży plus dla tych maszyn, że to posiadają. Czy jeszcze coś istotnego w takich maszynach? Obsługa ich jest prosta, a więc tutaj jakieś nawlekacze i takie cuda, które w overlockach często Wam pomagają, nie są, nie są niezbędne. Pozwolę sobie tutaj na przykładzie Elny pokazać, jak wygląda sytuacja w środku. Zobaczcie, tutaj nie ma prawie żadnego mechanizmu. Dlaczego? Ponieważ y, wszystkie, tak naprawdę zdecydowana większość nitek jest prowadzona górą i idzie do igieł, do jednej, do dwóch lub do trzech igieł, w zależności od tego, ile ich y, zdecydujemy się użyć. Natomiast tylko jedna nitka, w tym przypadku żółta, przechodzi tutaj do mechanizmu pętlującego, czyli do chwytacza, krótko mówiąc. Chwytacz łańcuszkowy, który jest odpowiedzialny za stworzenie, za stworzenie tutaj tej pętli, która daje takie, a nie inne efekty. To jest jedno przeprowadzenie nici do chwytacza i tutaj też mimo wszystko jest, jest mechanizm, który pozwala nam ten chwytacz wysunąć i tak naprawdę jednym pociągnięciem palca uwidoczniłem sobie każdy element, który wymaga przewleczenia. Banalnie proste, dlatego na tym się nie będę skupiał i dlatego też nie bierzcie tego za mocno pod uwagę. To nie jest trudne, więc nawlekanie w, w coverach to jest jedno z prostszych nawlekań, z jakim możecie się w ogóle spotkać w przypadku każdego urządzenia do, do szycia. Ech, czy na coś jeszcze zwrócić uwagę przy wyborze covera? No oczywiście są te, są te rzeczy, są te niuanse. Ten mi się podoba bardziej, ten mniej, ale też to, na co nie zwracamy szczególnie na początku uwagi, albo dopiero później nam wpada do głowy, żeby zerknąć, a ciekawe jaką ma gwarancję. Niektóre mają trzyletnią, tak jak Brothery, niektóre mają pięcioletnią, tak jak Elna i Janome. I, i no, to jest też parametr, który powinien dać nam święty spokój i powinien być koniecznie wzięty w, w momencie wybierania sobie maszyny. Wiemy, do czego służy cover, wiemy, jakie możemy w nim znaleźć funkcje. Czy to jest jedyne wyjście, jeżeli chcemy szyć drabinką? Okazuje się, że nie. I teraz na, tutaj wysuwa się na pierwsze miejsce ten, ta maszyna, o której wspomniałem na starcie, czyli Janome tysiąc dwieście D. To jest przykład maszyny dwa w jednym, jak już powiedziałem kilka minut temu, e, czyli potrafiącej robić jedno i drugie, czyli szyć e, i ściegami overlockowymi, i ściegami drabinkowymi. E, I teraz o, o ile... Mm, O ile tutaj w tych coverach mieliśmy przykład tylko i wyłącznie takich drabinek, które są po lewej stronie materiału, o tyle możliwości tysiąc dwieście D, którego wzornik mam przed sobą, są ogromne. Natomiast ten ogrom, nie będę tu się skupiał na tym, co można zrobić za pomocą ściegów overlockowych, bo jest tego dużo. Przekręcę sobie od razu tutaj kartę ściegów na, na, ściegi, na ściegi drabinkowe. Widzimy dokładnie takie same ściegi, które potrafi stworzyć każdy z tych coverów, które, które stoją tutaj dzisiaj przed nami. Natomiast Jeżeli myśleliście, że ten trzydzieści pięć pięćdziesiąt jest jedynym modelem, który potrafi zrobić drabinkę również u góry, no to powiem Wam, że nie. Takie możliwości ma też tysiąc dwieście D od Janome. No i te ściegi są przepiękne i tutaj kolejna próbka takich właśnie możliwości takiego, e, takiego wyszywania z włączonym górnym przeplotem. Mm, inny film powstanie na pewno już o, o, też o coverlockach, czyli tym miksie o, e, covera i overlocka, e, ponieważ nie chcę Was już tutaj za mocno rozpraszać e, i zmieniać tematu stricte na coverlocki. Skupiamy się dzisiaj na coverach. E, czy wystarczy Wam w domu podwójna igła i, e, i zwykła maszyna do szycia? Na początku tak. Jeśli natomiast oglądacie ten film, e, to gdzieś kołacze Wam się w głowie, że ten cover fajnie byłoby mieć. I teraz jeśli chcecie wybrać e, dobry cover, wiecie już mniej więcej, co powinien mieć, jak szybko szyć. E, w obsłudze niemal każdy jeden będzie prosty. To, czy będzie potrafił szyć tylko i wyłącznie z dolnym przeplotem, tworząc drabinkę od spodu, czy również będzie to model, który potrafi taką drabinkę zrobić u góry, no to już jest kwestia waszego wyboru. Zastanówcie się, czy coś potrzebujecie, bo oczywiście za dodatkowe funkcje zawsze trzeba troszeczkę więcej zapłacić, więc różnica w cenie pomiędzy tymi modelami może być dość znaczna, szczególnie jak weźmiemy pod uwagę jeszcze coverlok, czyli w ogóle overlock i coverlok w jednym. Różne są firmy, firmy są krócej, dłużej na rynku, ale to się tyczy wszystkich maszyn, czyli jeżeli znajdziecie coś bardzo tanio, no to wiedzcie, że, że nie tyle może być z tym problem, co no pewnych rzeczy tanio się nie da wykonać. Jeśli tanio, to może oznaczać, że gdzieś słaba jakość tych podzespołów jest, a, w przypa- a zaznaczam to w tym momencie dlatego, że w przypadku maszyn typu overlock, cover, coverlock jest to niezwykle istotne, żeby te części, a szczególnie mechanizmy pętlujące chwytacze były porządnie wykonane i nie można ich było zginać w palcach. One pracują bardzo bliziutko igły, żeby dać takie świetne efekty, po prostu wszystko musi grać jak najlepiej i musi być wykonane perfekcyjnie, musi być dobrze spasowane. Tyle chyba dzisiaj o coverach. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem. Wierzę jednak, że jeśli zapomniałem, to komentarze są po to, żebyście mi o tym przypomnieli, bądź też zadali jakieś pytania. Na te pytania czekam. Jeśli, jeśli chcecie też pomocy w wyborze ewentualnie albo coś bardziej szczegółowo, żeby wyjaśnić, to też po prostu piszcie. Nie ma problemu, odpowiem na wszystkie zapytania. No i tyle w temacie coverów. Podejrzewam i już zapowiadam, że spotkamy się na pewno jeszcze z coverlockami nieco bliżej. Jeśli już macie pytania co do coverlocków, to też możecie je zadawać. Dziękuję za uwagę dzisiaj. Paweł Maksym, Maszynosfera, szyj kropka p l. Kłaniam się i zapraszam na następne nasze spotkanie. Cześć!